Hejeczka! Na biurku już ciasteczka, niedaleko płynie rzeczka, a witam Was Kremóweczka. Witam Was bardzo serdecznie gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to poradnik ze świątecznej magii. Jak ją szybko zrobić, jak w ogóle to zbierać, co jest najbardziej opłacalne, a co tak troszkę mniej. Także oczywiście Was wszystkich zapraszam do oglądania. Uważam, że najbardziej opłacalną ze wszystkich rzeczy na zbieranie świątecznej magii oczywiście jest robienie rzeźb z Alex. Totalnie to jest najbardziej opłacalne. I oczywiście przy okazji, jak już tam jedziecie, zbierajcie sobie te wszystkie śnieżki, bo jest ich tutaj całkiem sporo. Jak widzicie, mam 625 teraz w tym momencie zimowej magii, więc no super pro nie jestem, ale już ogarniam mniej więcej, jak to wygląda. Dobra, gdzie jest Alex? Tu mamy Alex i patrzcie, jakie to jest super opłacalne. Robimy sobie takie zadanko. Oczywiście pokazuję się, ile czego dostajemy, ale uwierzcie mi na słowo, że jest to naprawdę bardzo fajne. Dobra. I jedyne, co musimy zrobić, jest to klikanie w zasadzie. I jest to naprawdę bardzo szybkie, łatwe przede wszystkim. No naprawdę. To jest bardzo fajne. I robimy takie fajne rzeźby jeszcze, to już w ogóle mega jest. Widzę, że myślisz o kimś konkretnym. Oczywiście, że tak. No i teraz sobie zbieramy to. I jak widzicie, dostaliśmy w ogóle tylko 20. Ostatnio było więcej tych rzeźb. O, tam jest jeszcze rzeźba. I za każdą z takich rzeźb dostajemy po 20. Także no jest to sporo, no bo jak za jedną taką śnieżynkę dostajemy jeden, no i ich bardzo dużo nie jest, tak za taką rzeźbę, która naprawdę bardzo mało trwa, dostajemy o wiele, wiele więcej. Także totalnie róbcie wszystkie rzeźby. Tak samo róbcie zadanie u Alex, bo naprawdę bardzo się opłaca, uważam. O, widzicie? 20 dostaliśmy, także no mega fajne. I oczywiście przy okazji, jak gdzieś sobie jedziecie, zbierajcie te wszystkie gwiazdki. Czy polecałabym Wam po prostu je zbierać? Uważam, że jest to bardzo mało efektywne, ale gdy zrobicie wszystko, co pokażę Wam w dzisiejszym odcinku, to oczywiście, no, możecie po prostu tak zbierać. Aczkolwiek uważam, że jest to bardzo długie i trochę bez sensu, ale no, jeżeli bardzo Wam zależy, to jak najbardziej możecie sobie tak pozbierać. Wiecie, to były aż tylko 3 kliknięcia, także no, mega, mega krótko. Kolejnym, że to nie jest sposób, ale chciałam Was serdecznie zaprosić do otwierania prezentów spod drzewka Jule, ponieważ tutaj też możecie dostać świąteczną magię i jakby dzisiaj, czyli 7 grudnia, dostamy jej aż 200. Także no jest to naprawdę spora liczba, więc naprawdę otwierajcie prezenty spod drzewka Jule, bo nie dość, że dostajecie fajne ubrania, fajne dla postaci, dla konia, to dostaniecie też świąteczną magię. Także naprawdę otwierajcie na bieżąco. Oczywiście zablokowałam się w ławce, bo czemu nie? Skręcam, ale mój koń nie skręca. Oczywiście fajnie. Aha, zniknęło mi. O nie! Okej, ogólnie miałam lekkie problemy z grą, ponieważ jakby robiłam jakieś zadanko i nagle zniknęło. I nie mogłam przekliknąć dymku. Także musiałam się przelogować, ale jestem z powrotem w grze. Po prostu kocham błędy Star Stable'owe. Uwielbiam je.
I teraz uważam, że jakby jedyny z wyścigów, który się opłaca robić dla świątecznej magii, jest to ten wyścig. Jakby nie uzbieracie tej kolosalnej liczby magii, aczkolwiek no coś tam się uzbiera. Może tak koło 20 bym powiedziała za taki jeden wyścig, także no zależy to w zupełności od Was, bo po prostu my jedziemy po tym lodzie. No i tutaj są te śnieżynki właśnie i po prostu musicie je zbierać. Także ja na Waszym miejscu skupiłabym się na zbieraniu tych wszystkich śnieżynek, zamiast na przejechaniu wyścigu. Oczywiście tak, żeby go zaliczyć, nie? No bez przesady, ale również, żeby właśnie zbierać to wszystko, bo czasu mamy dość sporo, w zależności od punktu, no ale tak czy siak jest go dużo, więc no na spokojnie musicie się skupić na zbieraniu tych śnieżynek. Więc można na takim jednym wyścigu uzbierać tak około 20. Też w zależności oczywiście ile ich będzie w ogóle, nie? Bo jak robiłam resztę wyścigów, czy tam jeden inny, bo w sumie są tylko dwa, to tam w ogóle nie było śnieżynek. Ani jednej nie spotkałam, dlatego no uważam, że do magii świąt, do magii tych śnieżynek, nie wiem w sumie jak je nazywać, no po prostu tamtego z Mikołajem się nie opłaca robić, bo jest to po prostu bez sensu, jeżeli macie robić to dla tej świątecznej magii. A jeżeli po prostu oczywiście jak najbardziej, ale tak mówię, dla świątecznej magii to bez sensu po prostu. No dobra, może to nie będzie 20, może to będzie 10, aczkolwiek wiecie, przy okazji, jak już idziecie, to możecie się na tym po prostu skupić. No jak piszę, teraz mamy w ogóle 40 sekund, także no jest to dużo czasu, także mogę sobie pojechać tutaj na przykład, takim dość sporym kółkiem. Twój koń wystarczył gwiazdka, oj, przykre. O, tam też mogłam pojechać, nie pojechałam, bo mi nie wyszło. Tylko no nie widzimy, ile ich w sumie mamy, no ale to przez wyścig. Teraz zobaczymy po prostu. O, widzicie, tu też mamy dość sporo czasu, także możemy się tutaj cofnąć fajnie. No i jesteśmy w stanie uzbierać ich 20. Nie jest to tak opłacalne jak tamte skały wszystkie z tą Alex, no bo tamto to było mega, bardzo opłacalne, jak wam mówiłam, po prostu to jest top 1 u mnie. Ale uważam, że to też jest jakaś opcja i to też jest przydatne, tym bardziej jeżeli robicie po prostu wyścig sobie, to możecie przy okazji to po prostu pozbierać. Bo no 18 tysięcy piechotą nie chodzi. Jest to jednak spora liczba. Tu już raczej ich nie będzie, niestety były tylko na dole, no ale myślę, że coś tam się Wam uda na pewno uzbierać. Ale oczywiście z samego wyścigu nie dostajemy żadnej świątecznej magii. Tak jakby co Was uprzedzam, żeby nie było żadnych wątpliwości.
I jak mówiłam, jeżeli gdziekolwiek, ale gdziekolwiek jedziecie, to naprawdę zbierajcie te śnieżki. Lekko skręćcie w prawo bądź w lewo, żeby naprawdę je zebrać, bo wiem, że to jest tylko jedno. No ale wiecie, grosz do grosza, a zbierze się miarka. Także no naprawdę się opłaca po prostu. Też chciałam wspomnieć, że za wszystkie te zadanka z zorzą polarną nie dostajemy żadnej świątecznej magii. A szkoda, bo w sumie by było to spoko, no ale tak czy siak po prostu żadnej nie dostajemy, dostajemy tylko zimowe żetony niestety. Aczkolwiek no żetony też bardzo przydatne, ale to nie jest jednak zimowa magia, także no po prostu jeżeli jesteście skupieni na zimowej magii, to nie róbcie takich zadań. Ale ogólnie, jaki jest taki jeden najlepszy przepis, jak wszystko robić po kolei według mnie? Ja na początku zaczęłabym od wyścigu tego tutaj, tego co robiłam przed chwilą, bo on jest od razu na wejściu, więc wiecie, szybko wam to zleci po prostu. Zrobiłabym ten wyścig, później wybrałabym się na właśnie lód z Alex. I oczywiście przy okazji zbierała wszystkie śnieżynki. I po lodzie z Alex robiła sobie wszystkie zadanka z żetonami, żeby przy okazji również zbierać zimową magię. I uważam, że taka trasa jest najbardziej efektywna i najszybsza w zbieraniu zimowej magii. Też oczywiście obserwujcie wszystkie najnowsze aktualizacje, bo myślę, że Star Stable nam to jakoś jeszcze ułatwi i doda jakieś zadanie z zbieraniem zimowej magii po prostu. Żeby było to jednak szybsze, bo 18 tysięcy, no w taki sposób jak teraz będzie ciężko wam po prostu uzbierać. Także przede wszystkim obserwujcie najnowsze aktualizacje. No i otwierajcie kalendarz adwentowy z drzewka Jul, bo jakby naprawdę się bardzo opłaca. Okej, mam nadzieję, że taki odcinek się przydał i Wam się oczywiście spodobał. Dajcie znać, czy chcielibyście taki odcinek tylko z żetonami zimowymi. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i pa!